Ja już nagrałem.
Tutaj mamy taką największą windę, rozpędzającą się.
Tak. Dobra.
Z nowej marki. Idziemy do luki.
Laboratorium to jest.
I co jest?
A pewnie mogła zareglować coś jeszcze raz, tak?
No.
Tutaj ma problem z ryglem.
Uwaga.
Co nie?
Rozpędza się.
Tak, to jest...
Jak jedzie.
To jest przelotowa.
Przelotowa?
Ale te drzwi się zamykają.
No. Hałasują potwornie. Jak pędzi.
I może jeszcze na parę ci.
Nie, już dobra, ja wychodzę.
To ja pojadę na parę, okej?
Dobra.
Bo lubię nią jeździć.
Nagramy kolegę, jak on jedzie. A, to tylko krótka jazda pewnie.
Ma problem z reglowaniem. Ciekawe, czy teraz ruszy, nie?
Mhm.
Mhm. Dobra. Ruszyła, ale z opóźnieniem. No, dzięki za zobaczenie.
Dzięki za obejrzenie. Pozdrawiam.